Cześć, tu Ola z Fotografii Dodatkowym Okiem, a to podcast Widzę Cię Wyraźnie. Miejsce, w którym pokazuję, że fotografia to coś więcej niż ładne kadry. To sposób na zatrzymanie emocji, relacji i chwil, które inaczej mogłyby nam umknąć.
Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś bierzemy na tapet temat, który budzi sporo emocji. Zgodę na publikację zdjęć. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego fotografowie o nią proszą i co to w ogóle oznacza, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Zaparz kawę i rozgość się. Pogadamy o wszystkim bez prawniczego żargonu, jak przy luźnej rozmowie z koleżanką. Wiesz, co jest ciekawe? Że jeszcze kilka lat temu mało kto zastanawiał się nad tym, co dzieje się ze zdjęciami z różnych uroczystości. <laughs> Robiło się je, chowało do albumu albo do szuflady i to był koniec tematu. Ale dzisiaj żyjemy w świecie, w którym zdjęcia mają zupełnie inną moc. Mogą nie tylko przypominać nam piękne chwile, ale też, jeśli zdecydujemy się je pokazać, stać się inspiracją dla innych <laughs> albo po prostu podzielić się radością z tymi, którzy są daleko. Ale żeby to zrobić, potrzeba jednego – zgody na publikację. No bo zobacz, umawiasz się na sesję, dostajesz piękne zdjęcia, <laughs> jesteś zachwycona, ale nagle scrollujesz Instagram, Facebooka i bach! Widzisz tam swoje zdjęcia, o których publikację nikt cię nie zapytał. Może ci to nie przeszkadza, ale może też pojawić się taki lekki dyskomfort. I wcale się nie dziwię. Przecież to były twoje chwile, twoje emocje, twoja prywatność. I to właśnie dlatego ta zgoda na publikację jest taka ważna, bo to ty decydujesz, co i gdzie się pojawi.
Bez Twojej akceptacji żadne zdjęcie z takiej sesji nie powinno ujrzeć światła dziennego w sieci. I chociaż dla fotografa pokazanie efektów pracy to nieodłączny element budowania zaufania, to żadna profesjonalistka, w tym ja, nie opublikuje żadnego zdjęcia bez Twojej zgody. Wiesz dlaczego? Bo to Twoje prawo i Twój komfort są najważniejsze. Ta zgoda na publikację nie jest więc jakimś formalnym wymysłem czy zachcianką. To narzędzie, które daje Ci pełną kontrolę nad tym, co pokazujesz światu. I co ważne, nie musisz się zgadzać na wszystko. W porządnych umowach, <laughs> w tym również takiej, którą dostajesz ode mnie, zawsze znajdziesz miejsce na ustalenie konkretnych zasad. Możesz wyrazić zgodę na publikację w mediach społecznościowych danego fotografa albo tylko w jego portfolio. Możesz zaznaczyć, że chcesz pokazać jedynie wybrane ujęcia, te, na których czujesz się najlepiej, albo takie, które mają dla ciebie szczególne znaczenie. Masz wybór i to ty stawiasz granice. Wiesz, co czasami słyszę od klientek? Że boją się stracić kontrolę nad swoimi zdjęciami, gdy podpiszą tą zgodę. I to jest absolutnie zrozumiałe. Nikt nie chce zobaczyć swoich intymnych, osobistych chwil w miejscach, na które się nie umawiał. Ale powiem Ci coś ważnego. Dobra zgoda na publikację to taka, w której to Ty decydujesz o wszystkim. Możesz ustalić, że zdjęcia mogą być pokazane tylko anonimowo, bez pokazywania twarzy. Możesz też powiedzieć: tak, ale tylko te wybrane przeze mnie ujęcia. I to jest w porządku. Nikt nie powinien wywierać na tobie presji, a jeśli to robi, to jest sygnał ostrzegawczy.
A jak to wygląda z perspektywy fotografa? Z jego perspektywy ta zgoda na publikację to nie jest tylko formalność. To możliwość pokazania swojej pracy, stylu i jakości. I wiesz co? Wiele osób decyduje się na sesję właśnie dlatego, że zobaczyło zdjęcia innych kobiet, rodzin, <laughs> mam z dziećmi, samych dzieci. Prawda jest taka, że gdy oglądasz takie fotki na Instagramie, na Facebooku czy na stronach internetowych, to każda z tych osób w jakiś sposób pomogła im podjąć decyzję. Te zdjęcia opowiadają historię, inspirują, pokazują, że każda chwila jest warta uchwycenia. Ale co jest najważniejsze, nic z tego nie wydarzyłoby się bez zgody tych osób. Pamiętam niejedną taką sytuację, kiedy kilka z moich klientek było zachwyconych swoimi sesjami, ale czuły się niekomfortowo z publikacją zdjęć. I ja to w pełni uszanowałam. Tych zdjęć nigdzie u mnie w portfolio nie zobaczysz. Innym razem mama, która zamówiła reportaż z urodzin swojego dziecka, pozwoliła mi udostępnić tylko kilka ujęć, tych, które uważała za najpiękniejsze i najbardziej neutralne. I to jest w porządku. Każda decyzja ma znaczenie i każda jest przeze mnie szanowana. Nie musisz mieć żadnych wyrzutów sumienia, że odmawiasz. To jest twoje święte prawo. Ale jest też druga strona medalu. Niektóre kobiety same proszą mnie o pokazanie ich zdjęć, bo chcą się podzielić swoją historią. Uwielbiam te momenty, kiedy dostaję wiadomości w stylu: dziękuję, że mogłam się zobaczyć twoimi oczami. I powiem ci szczerze, to dla mnie ogromny zaszczyt i wzruszenie, bo wiem, że moje zdjęcia mogą być nie tylko pamiątką, ale też sposobem na budowanie pewności siebie i celebrowanie własnej wyjątkowości. Każde zdjęcie, które widzisz w moim portfolio, to efekt zaufania. I to zaufanie traktuję bardzo poważnie.
Czasem słyszę też obawy, że jeśli nie wyrazisz tej zgody na publikację, to fotograf potraktuje cię gorzej albo mniej się postara. I muszę powiedzieć to głośno. To jest bzdura, fake. Profesjonalny fotograf zawsze da z siebie wszystko, niezależnie od tego, czy zdecydujesz się pokazać efekty sesji publicznie, czy zatrzymasz je tylko dla siebie. Twoje zadowolenie i komfort są najważniejsze. I to właśnie na nich opiera się dobra współpraca. Ale zgoda zgodą, a co jeśli zmienisz zdanie? Możesz? Nie możesz? Taka zmiana zdania też się zdarza. Jeśli kiedyś uznasz, że chcesz usunąć zdjęcia z publicznych miejsc, masz do tego prawo. Wystarczy, że dasz znać, a ja się tym zajmę. Twoje granice zawsze są respektowane, bez względu na to, kiedy zdecydujesz się je postawić. Więc podsumowując, zgoda na publikację to coś, co daje Ci pełną kontrolę. To Ty decydujesz, co chcesz pokazać światu, a co zostaje tylko dla Ciebie. Możesz określić zasady, mieć wpływ na wybór ujęć i zawsze masz prawo, zawsze zmienić zdanie. I to właśnie na tym polega wzajemny szacunek. Naprawdę nie musisz się bać ani czuć presji. To twoje zdjęcia, twoje emocje i twoja historia. Ja, jako fotograf, jestem tu tylko po to, żeby ją uchwycić i oddać w najlepszej możliwej formie. Ale to ty decydujesz, jak bardzo chcesz się nią podzielić ze światem. A ty, jakie masz podejście do publikacji zdjęć? Jeśli chcesz podzielić się swoimi przemyśleniami, czekam na Twoją wiadomość. Każda historia jest dla mnie ważna i każda zasługuje na szacunek. Bardzo Ci dziękuję, że byliśmy razem w tym odcinku. Jeśli Ci się podobało, zaobserwuj podcast, aby nie przegapić kolejnych rozmów o fotografii i zatrzymywaniu wspomnień. Do usłyszenia już w następnym odcinku.